Chodź. Te jełopy, człowieku, co wczoraj przyruszczyli, dzisiaj też już zaczynają ruskimi straszyć. Tylko jak oni czołgów już nie mają, to jak oni chcą przyjechać, ja nie wiem. O, śmiana. A tak to Żydy kombinują malutkie, że to metodologia po prostu jest niesamowita. Nawet yy, te powody to tak z dupy i w ogóle to wszystko. Ja się śmiałem, że wczoraj może ktoś im o przejściu granicznym powiedział. Ten, i się dzieciaki zesrały. I zaczęły kombinować z tą rewą. A wieśniaki tak mają. Trzeba by wypryskać za tydzień. I się tyle samo wykosić. Nie kuszło mnie to może dwa, ale ładnie tam wypaliło. Nie ma ani chwasta. Wszystko ten obumiera. A mogę nie iść srać? Freja? O, już myślałem, że ucieka. Ba, już dawno. Płaczę, że się dowiedziałem z tym lunch barem, w sumie lunch serwisem. Nie wyciąga się wszystkich kart od razu na stół. To jest nielogiczne. Nietaktyczne, niestrategiczne. W niektórych sytuacjach owszem, nie? Jest to nawet wskazane, ale w większości przypadków nie. O, jest i szałas.
Cześć, świnio. Behold the showers. O, tam. Dobra. Wczoraj ten z tego indyjskiego utworu, co tam wstawiłem, nie? Jeśli coś, ktoś, ktoś, ktoś bardziej był zorientowany trochę, nie? W temacie. I zaczął mi paciamamować, nie? Ja jako Pachamama to to pierdolić, nie? <laughs> Ale zrobiłem research. No ciekawe, kurwa, ciekawe. Nie zauważyłem. Myślałem, że tam sobie tylko coś tam mama, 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 nie? Tak jak to było w kabaretach, jak Polak śpiewa piosenki po angielsku, nie? No, improwizacja, nie? A tam były jakieś jakieś wyrażenia pełne. Pachamama, matka natura, nie? To podobno jakiś ruch anty w ogóle chrześcijański jest, nie? Świana. Ale był kiedyś taki fajny film i w sumie się wszystko zgrywa do ee, nieważne jak o to mówią, ważne, żeby mówili, tylko żeby nazwiska nie przekręcali, nie? Wojny zawsze, zawsze toczy, Boże, wojny zawsze stwarzają tylko więcej wojen. Tylko w Riddicku było tak, że zło trzeba było zniszczyć innym złem. Chociaż to też jest jakieś tam wyjście. Jeśli masz możliwość coś zniszczyć do, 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 do tego, do gołej ziemi, żeby nic z tego nie zostało, to w niektórych przypadkach to może być jakieś wyjście. Ale to znowu tutaj się paradoks Thanosa odzywa, nie? Musiałbyś wybić wszystko, wszystkich, żeby nikt o tym nie mógł wspomnieć. Nikt tego nie mógł rozpamiętywać, o tym wiedzieć. I dopiero zacząć od nowa.
Tak, Frayson Spacon? Dobrze mówię, czy źle mówię? No, a właśnie, bo wczoraj miałem ten... Byłem w Groszku i minął mnie taki typo. Ale taki, kurwa, no... Zwykły, prosty człowiek, kurwa, z kobietą i z dzieckiem, nie? Nie jakiś, kurwa, nie wiadomo kto, ale nie jakiś, kurwa, Leszczyk Menelik, nie? A jest zwykły po prostu pospolity Kowalski. No. I kurwa, jak nie palę fajek, tak zajebało od niego fajkami. Przynajmniej na mój wtedy wyczulony nos. O, ta znowu nie ma szczęścia, no. To z Natalką. Ale Natalka by cię złapała za jajka, tylko nie ma szczęścia. E, ale co? A. No, mówię to jak ja kurwa paliłem dwie paczki dziennie. Kameli, no to faktycznie to musiało być kurwa dla kogoś, kto nie pali w ogóle. To mogło troszkę to obcowanie kurwa być męczące. Chodź pacia mama. <laughs> O, panie. Się ten luknęła. O, pa, zostawiłem. Ja wczoraj z tego chciałem zrobić pojemnik na picie. Bo na wodę, bo tak mi mniej więcej pasował, nie? Żeby z tego zrobić, ale w końcu, a dobra, z butelki będę lał. Ten przykrywka do lampki. Zapomniałem, jak się mówi na tę lampkę. Tam co podmieniłem ostatnio z jednej na drugą. Bum, bum, bum. Znowu mówi, że Krystynę olał. Ja nie wiem. Wczoraj gdzieś po trzeciej w nocy jakiś typ po angielskim z lekko ruskim akcentem mnie znowu tam ze śmiercią ustawiał. Jego też ustawiłem i dał sobie spokój, później się tylko chopy śmiały. Mówię, a chciałeś przykozaczyć, a cię zgasił. Ruskiego chciałeś poudawać, a cię zgasił. Tiger. Tiger, ten. Obrażony chyba.
Jaja. Nie, serio, gadałem ostatnio z Ukraińcem i on mówi, że on by wszystkich ruskich lał, nie? Jakbym spotkał gdzieś, kurwa, na lesie, to wszystkich ruskich lał. Ale nie każdy ruski, kurwa, się przyczynił do wojny, niektórzy są przeciwko przecież. Nie wolno tak do końca patrzeć. Jakby się, kurwa, nie wiem, nieraz się zdarzają w rodzinie konflikty, kurwa. Nie znaczy, że jeśli cała rodzina jest pro coś, to że ty też jesteś. Bywają konflikty, że kurwa, takie są wojny w rodzinie o jakieś tam głupie przekonanie. Że to szok. Ja, kurwa, do tej pory jestem w stanie stare, stare powiedzenie, kurwa, wydrap mnie z dowodu, nie? Że tam wydrapie cię z dowodu. Jak taka zakała rodziny była, że po prostu trzeba było się pozbyć i nie przyznawać, nie? Co ty robisz, świnio, to? Mhm. O, idzie Tiger. Teraz ci na sikanie wzięło? Brakuje mi palców, ciężko mi złapać i pozdrowić sąsiadów jednocześnie. Kombinują małe żydki jak mogą. Znowu tam mowy ustne człowieku, jakieś podejmowanie. E, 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 e. Ile ty będziesz sikać? Sikać coś to sikaj, ale nie kop. Odrolnij sobie działkę. Właśnie. Chcesz być z nami, to się zachowuj. Prędzej bym cię, kurwa, eutanazji poddał. Ale niestety N F Z nie chce refundować. Nie? Reja nie chce refundować N F Z eutanazji. Szkoda. Chodź, świnio. Chodź, świnio. Chodź, świnio. Dobra, see ya.